Właśnie dzieciaki ze szkoły już idą tak, no, z 5 minut przez te pasy. <laughs> Policja stoi, a dzieciaki propagują czytanie książek. Jak to teraz się mówi? Za moich czasów to był przypał. Za czasów mojego syna to chyba cringe. <laughs> A teraz... Ja jebę. O, tu starszaki <laughs> idą też. Pewnie szczęśliwi. Najważniejsze, że wyszli z budy. Ja pierdzielę. Tak, czytamy książki. To jest hasło dzisiejszego dnia, bo jak nie będziesz czytał książek, to będziesz jeździł <laughs> czymś takim. Oj, przepraszam, nie no, żartuję, oczywiście, że nie. Czymś takim. Nie, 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 nie. Tam też czytają książki. No, to może czymś takim. <laughs>